Mój brat ma nową dziewczynę i nie chce mi powiedzieć, kto to. Wyniuchasz to z niego.
Uuu.
No i pachnie Kasią? Obstawiam Kasię.
Mm, nie, nie pachnie Kaśką, ale znam ten zapach. Uuu, pachnie moją mamą!
Że co? Nie, na pewno nie. Może ktoś używa identycznych perfum.
Mm-mm, on nie pachnie tylko perfumami. Pachnie jej smrodem spod paznokci.
Fu, za dużo info.
O widzisz, a to mi kazałaś to wąchać. O, mój nos wrócił do normy. Zjadłabym mózg. To źle zabrzmiało. Co to znaczy? Bartek, potrzebujesz pomocnej dłoni?
Nie twojej.
Oj, daj spokój, zaraz ci się wszystko potłucze, no daj mi coś.
Mówię, że nie. Zaraz moja dziewczyna mi pomoże.
Nie przesadzaj.
Zabieraj ła...
Oj, wszystko czego dotknę, to staje się złotem. Lepiej pójdę sobie, zanim przyjdzie Basia.
Sese, wiesz czemu Basia płacze?
Bo zamieniłam jej chłopaka w posąg?
Co?
No, wszystko czego dotknę, to się zmienia w złoto. Przytulaska?
Podziękuję.
Niemożliwe.
Nie goń mnie, to się źle skończy.
Hagi, hagi! Ups.
Nie biega.
No i widzisz, zmieniłaś dyrektora. On już tak zostanie na zawsze?
Nie wiem, możliwe.
Patrzcie, dyrektor postawił sobie posąg naturalnych rozmiarów.
Co za psychol.
Idziesz to zgłosić?
Nie, zamienię sobie biżuterię z Chińczyka w prawdziwe złoto.